Są takie dni, kiedy wracasz do domu i jedyne, o czym marzysz, to zapaść się pod ziemię. To był jeden z tych dni. Nic nie szło po mojej myśli. Czułem się, jakby ktoś wyssał ze mnie całą energię. Automatycznie wszedłem do łazienki. Odkręciłem wodę, nałożyłem pastę na szczoteczkę i zacząłem myć zęby. Tępo wpatrywałem się w swoje odbicie w lustrze. Zmęczone oczy, blada cera, puste spojrzenie. Lustro oddawało dokładnie to, co czułem. Byłem cieniem samego siebie. Myłem zęby mechanicznie, w ten i z powrotem, w ten i z powrotem. W pewnym momencie odwróciłem głowę w stronę umywalki, żeby wypluć pianę. I wtedy kątem oka coś przykuło moją uwagę. Moje odbicie w lustrze nie odwróciło głowy. Zostało tam z twarzą skierowaną prosto przed siebie i na jego ustach pojawił się powolny, szeroki uśmiech. To nie był miły uśmiech, był drapieżny, zwycięski. W jednej chwili odwróciłem się z powrotem w stronę lustra. Serce waliło mi jak szalone. Wszystko było normalne. Moje odbicie patrzyło na mnie z tą samą zmęczoną miną co wcześniej. Idealnie naśladowało każdy mój ruch. Potrząsnąłem głową. To tylko zmęczenie. Przewidziało mi się. Mruknąłem do siebie, próbując zignorować zimny dreszcz, który przebiegł mi po plecach. Skończyłem myć zęby. Opłukałem twarz zimną wodą. Jeszcze raz spojrzałem na swoje odbicie. Było normalne. Zgasiłem światło w łazience. Zamknąłem za sobą drzwi, ale nie na klucz. Wszedłem do sypialni i rzuciłem się na łóżko, naciągając kołdrę aż po samą szyję. Próbowałem uspokoić oddech. Cisza w mieszkaniu była niemal ogłuszająca. I wtedy to usłyszałem. Leżałem w bezruchu, sparaliżowany strachem. Ktoś właśnie zamknął się w mojej łazience. Od środka. A potem z mroku pokoju, z kierunku, w którym znajdowały się drzwi łazienki, dobiegł szept. Mój własny głos, szepczący spokojnie: chyba o mnie zapomniałeś.